Okej ludzie, dzień dobry. Dzisiaj my sobie zagramy w jedną z moich ulubionych gier, P C Building Simulator. Kiedyś, nie wiem, z dwa trzy tygodnie temu był dostępny za darmo w Epic Games Store. Posiada bardzo wiele fajnych D L C, ale ja na razie jeszcze sobie gram w tym trybie podsta-, podstawowym. Pracuję się jako serwisant komputerów z własnym serwisem komputerowym i pokażę pier-, pierwszych dziesięć piętnaście minut gry, pogramy sobie troszeczkę, byście mogli zobaczyć, jak bardzo fajna jest to gra. Bo co innego może robić informatyk, jak nie grać w grę, która polega na składaniu komputerów. Jeszcze sprawdzimy, czy mam... Okej, dobra. Sobie robimy nową gierkę, tak. To są niestety D L C, które są zablokowane, płatne. Nie wiem, co to jest ta trzynastka, ale okej. A my sobie rozpoczynamy nową gierkę. Okej. To jest moja tapeta z prawdziwego pulpitu, bo on po prostu przenosi ją do, na prawdziwy pulpit. O historii tej tapety kiedyś opowiem. Bardzo fajna historia. Okej, mamy pierwsze zlecenie, mamy usunąć wirusy, robo-, robocze godziny. Możemy zobaczyć konfigurację komputera. I zaraz przejdziemy do komputera. I tutaj mamy takiego wujka, Janusza, który nie tylko nie, nie zostawił sklepu z zerem na koncie, ale też wziął piętnaście dolców na paliwo. Straszne, przy-, przykre. No i sobie przy-, przechodzimy do komputera. Bierzemy sobie komputerka. Pyk. Można go też otworzyć sobie, ale to zaraz zrobimy. I podłączamy kabelki U S B. Video to jest chyba H D M I. Do zasilacza. Drugie U S B. Musimy wsunąć dysk U S B.
bo na nim będą, bo na nim będzie system antywirusowy, oprogramowanie antywirusowe. No i jesteśmy na Omega O S. To jest taki, taki ichni odpowiednik Windowsa prawdopodobnie, albo jakiegoś Apple'owego. I sobie instalujemy antywira. Robimy restart i sobie czekamy. Tutaj mi się bardzo podoba muzyka w tej grze. Ja dam linka do soundtracku, na YouTubie jest. Bardzo taka klimatyczna. Robimy skanowanie. Usuwamy wirusy, gotowe. I możemy sobie przenieść ten komputer na miejsce dostaw. Następnie wchodzimy na nasz komputer, do e-maila i sobie odbieramy dziesięć, sto dolców. Możemy odrzucić, bo już niepotrzebne jest. I teraz nie mam żadnych nowych zleceń, więc możemy zamknąć ten komputer i wyłączyć światło po to, żeby rachunek za media był w miarę niski. Tu mamy nasz taki schowek z różnymi częściami, różnokolorowe przewody. Można dokupić różne kolory, można dokupić przewody w różnych kolorach. I tutaj chyba N E S. Bardzo fajna sprawa, N E S. Uwielbiam. No i koniec dnia. Robimy sobie koniec dnia. Czekamy i idziemy do pracy i patrzymy, co nam przyniesie nowy dzień. Włączamy kompa. Ta lampka pokazuje, że komp jest włączony. Mamy sobie nasz komputer. Tu musimy zamontować Shean GeForce G T X dziewięćset siedemdziesiąt Gamer. Zaakceptuj. Kupić podzespoły, to niedługo kupimy. I tu mamy usuń wirusy oraz usuń kurz. I jak zaakcept-, jak zaakceptujemy te komputery, to one będą w, są w transporcie i będą na następny dzień na nas czekać w przedsionku. I tutaj mamy Mortoni Easy Store pięćset giga do zakupienia i do założenia. Kasy mamy malutko, osiemdziesiąt pięć dolców, więc dzisiaj tylko zamówimy sobie Easy Store'a. Wchodzimy do sklepu.
Pamięć masowa. I tu mamy różne części. Mamy też różne właśnie grafiki, nie grafiki. Pamięć. Do wyboru, do koloru. Do koszyka. I czas dostawy mamy tego samego dnia za stówkę, nas nie stać. Dostawa następnego dnia trzydzieści dolców. To się synchronizuje akurat z dostawą nowych kompów do roboty. Albo od trzech do pięciu dni za dziesięć dolców, to jest raczej nieopłacalne. Dlatego też najlepiej za trzydzieści kupić Montoni Easy Store. Na grafikę nas na razie nie stać. I cóż, sprawdzamy jeszcze, czy wszystkie kompy są w transporcie. Super. No i można zakończyć dzień. Pstryk. Tutaj mamy obecny dzień plus kolejne i tutaj w kolejnych co się dzieje. Aktywne zlecenia. Tego typu rzeczy. No i sobie kończymy dzień. Do pracy. Tu mamy nowe podzespoły różne. I w manifestie jest, że przyszedł ten nasz dysk, który zamówiliśmy wczoraj. I teraz sprawdzamy o ten na przykład. Bierzemy go na stanowisko robocze. Otwieramy obudowę. No i mamy obudowę. Fajnie. Dyski są z drugiej strony. I tu mamy jeden dysk, a my chcemy w kasetce zainstalować kolejny. I sobie dokładamy, zamykamy. I jeszcze kabelki. Seria lata i do zasilacza. OK. Można zainstalować z powrotem panel boczny. Pokazuje nam się, że mamy zadanie wykonane. Panel boczny. OK. I teraz podłączamy kabelki. W późniejszych etapach można, yy, można sobie autokabla tak zwanego kupić, taki upgrade do gry, że już nie trzeba się zajmować tymi kablami. Bardzo użyteczne. I czekamy na system.
System się uruchomił. Możemy brać kompa i go rzucić tutaj. Bierzemy komputer. Widzimy, że strasznie zakurzony jest. Więc musimy wziąć sprężone powietrze. Tylko żeby wziąć sprężone powietrze, to musimy najpierw otworzyć obudowę, wypadałoby. No i mamy strasznie zakurzony, zasyfiony komputer. Co z nim zrobić? Bierzemy sprężone powietrze i przyciskając myszkę czyścimy go. Czyścimy, czyścimy, czyścimy. Tu jeszcze o te sloty P C I. Ok, wyczyszczony. Oraz musimy jeszcze raz usunąć wirusy. Dobra, dobra, dobra. A, jeszcze kabelki. I z powrotem. Pyk. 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 Czwarty. Dobra. Naciskamy. Komputer się uruchamia. Dodaj usuń programy. Skaner antywirusowy. No tutaj ja nie mogę z tej muzyki. Ona po prostu bardzo fajna jest. Dobra, antywirus. No i subcio. Bierzemy kompa i na miejsce dostaw włączamy tego. I co mamy? Ok, zamontowaliśmy. Odbierz. Pięknie. Odrzuć. I po zrobieniu kompa pojawiają się jakieś nowe części. Ramy, nie ramy. Usuń wirusy, usuń kurz, odrzuć. Pojawił się Arctic Freezer. To są wentylatory do procka. No i uszkodzona karta graficzna. Mamy czterysta trzydzieści pięć dolców, więc można kupić Shean GeForce G T X dziewięćset siedemdziesiąt Gamer. Shean G T X dziewięćset siedemdziesiąt Gamer. I taką kartę właśnie kupimy.
Można też... A, jeszcze nie mam przewodów kolorowych, ale też można kupić różne przewody. Dzięki czemu na przykład jak ktoś chce mieć niebieskie przewody w kompie, dostaje niebieskie, czerwone, fioletowe i tak dalej. Bardzo fajna sprawa. Pamięci później też są znacznie fajniejsze, jakieś czerwone, nie czerwone. To jest początek gry i są dosyć takie podstawowe, ale... No plus jeszcze procki. Na razie jeszcze z tej serii G, ale później pojawiają się, pojawiają się i trzy, i pięć, i tak samo A M D, Ryzeny, do wyboru, do koloru. Ok, kupiliśmy sobie kartę i jeszcze jutro zrobię tego kompa. Myślę, że na taką podstawową zajawkę, jak wygląda gra, myślę, że to wystarczy. Tutaj można sobie dodatkowe stoły o takie zamontować, dzięki czemu będzie można testować w trzy D Marku, bo tutaj jest test trzy D Mark komputery. A taki test trzy D Mark półtorej minuty czasu gry, tego czasu naszego zajmuje, więc się z tym schodzi, by nie czekać. A tutaj pojawiają się różne składaki do wykonania, czyli trzeba kupić cały komputer, począwszy od obudowy, poprzez RAM, poprzez pamięć, procka, płytę główną i tak dalej, kartę graficzną. Po prostu składamy klockę. Bardzo fajna gra. A tu się komputery przecho- można przechowywać, tylko trzeba mieć szósty level. Dobra, wyjdźmy sobie. Zrobimy sobie jeszcze jeden dzień. Do pracy, pstryk, światełko. Karta przyszła, bierzemy kompa, pyk, P, włączamy kompa swojego, naprawa, naprawa Queen Britney, no i otwieramy go. Ok, mamy komputer. Można, wszystkie części można usuwać. Tu musimy kartę wymienić, więc wymieniamy sobie. Hop. Karty graficzne. Ta jest zepsuta, więc ją możemy też sprzedać. A tą wkładamy, bo to jest taka typowa po prostu wymiana. Jeszcze za, musimy zainstalować o tą osłonkę. I mam po kolei śrubki. Pyk, pyk, pyk. Ok, i jeszcze oto.
Ok. I jeszcze musimy podłączyć kable. Potem jeszcze dochodzą cuda niewidy jak chłodzenie wodne, overclocking, tego typu rzeczy. Takie naprawdę bardzo fajne czary. Robienie z kompów naprawdę choinek. Dobra, komputer uruchomiony. Można go umieścić w miejscu dostaw. Pyk. Odbierz. Pięknie, już mamy sześćset. I tutaj mam po kolei zwiększyć RAM do szesnastu gigabajtów, chłodzenie powietrzem, usunąć kurz oraz nowy poziom, gdzie właśnie wchodzą Intel Core i trzy, i pięć, i siedem szóstej generacji, tak samo pamięć RAM dwieście sześćdziesiąt sześć oraz to autozłącze, że po prostu komputer się automatycznie podłącza do prądu i do tych wszystkich peryferiów. Mamy też w sklepie różne narzędzia i oprogramowanie typu Pójdzie. To Pójdzie jest taką aplikacją, która sprawdza, czy na danym komputerze pójdą różne gry typu Microsoft Flight Simulator, tylko on się tutaj inaczej nazywa, jakiś World of Warcraft, tego typu informacja o systemie, ranking podzespołów, autozłącze. Bongle to jest taka, mm, Bongle to jest taki portal z gwiazdkami, później dostajesz gwiazdki tutaj. Dysk U S B to jest dodatkowy dysk U S B, turbośruba, autotulejka, potem ma, mamy P C Bay, to jest taki serwis aukcyjny, gdzie można własne komputery budować oraz sprzedawać. Bardzo fajne. No dobra, mam nadzieję, że przedstawiłem w wystarczający sposób tą gierkę i mi się gra w nią naprawdę, naprawdę super. Zaakceptuj w transporcie, zaakceptuj. I można sobie zamówić w sklepie, ale to już po prostu zostawię sobie na później. No dobra ludzie, to trzymajcie się i do następnego. Hej.